Jazda samochodem wiąże się z utrzymaniem długotrwałej pozycji siedzącej, która nie jest korzystna dla naszego ciała. Dlatego warto zastosować pewne kroki, tak aby czynność ta była jak najbardziej ergonomiczna dla naszego organizmu. Podczas jazdy ważne jest, aby nasze plecy przylegały do oparcia, pośladki do siedziska, natomiast lewa stopa była oparta na podnóżku. Są to trzy główne punkty podparcia, dzięki którym możliwe jest utrzymanie równowagi na zakrętach czy w trakcie gwałtownego hamowania. Jeżeli Twój fotel nie ma wyprofilowanego oparcia, tak jak tutaj, zastosuj poduszkę pod odcinek lędźwiowy. W fotelu bardzo ważny jest prawidłowo ustawiony zagłówek, tak aby głowa swobodnie się o niego opierała. Zasada jest taka, że środek głowy musi być na wysokości środka zagłówka. Tylko wtedy, w sytuacjach na przykład nagłego hamowania, zmniejszymy ryzyko wystąpienia kontuzji. Kolejnym elementem są pasy bezpieczeństwa i nie chodzi o sam fakt ich zapinania, ale o ich prawidłowe zapięcie. Prawidłowo zapięte pasy w części biodrowej przylegają do kości biodrowej, natomiast w części barkowej przechodzą przez środek mostka i obojczyka. Tak zapięte pasy zmniejszą ryzyko wystąpienia urazu, na przykład w trakcie stłuczki. W trakcie długiej trasy raz na godzinę warto zatrzymać się na najbliższej stacji benzynowej i wykonać kilka prostych ćwiczeń. W ćwiczeniu pierwszym stajemy przodem do auta i wciskamy piętę w podłoże, przytrzymujemy pozycję przez trzydzieści sekund. Następnie zmieniamy stronę na drugą. W ćwiczeniu drugim wykonamy podwijanie miednicy do przodu tyłu pochylenia. Całość wykonujemy dwadzieścia razy. W ćwiczeniu trzecim wykonamy powolny skłon do przodu i odrolowanie segmentów kręgosłupa. Całość wykonujemy dziesięć razy.
W trakcie jazdy samochodem pasażerowi zaleca się, aby wykonał kilka prostych ćwiczeń. Ćwiczenie pierwsze to wciskanie kolana w siedzisko, przytrzymanie pozycji dziesięć sekund i rozluźnienie. Całość wykonujemy pięć razy. Ćwiczenie drugie to cofanie odcinka szyjnego, czyli retrakcja. Wykonujemy ją dwadzieścia razy. Ćwiczenie trzecie są to delikatne ruchy miednicy do przodu i tyłu pochylenia. Wykonujemy to dwadzieścia razy. Podsumowując, jazda samochodem jest to głównie siedzenie. W związku z tym należy zastosować się do zasad ergonomii, tak aby było ono jak najmniej obciążające dla naszego ciała.